Gotowi na rowerową przejażdżkę? Zabieram Was dziś na trasę Radłów - Szczurowa-Radłów. Będzie głównie asfaltowo, ale nie zabraknie dróg gruntowych. Przejdziemy trochę przez las, poznamy okoliczne miejscowości, przyjrzymy się kościołom i historycznym budowlom, ale po kolei. Zaczynamy na Radłowskim Rynku i jedziemy w kierunku miejscowości Glów, dalej na północ, wzdłuż biegu rzeki Dunajec. Docieramy do Biskupic Radłowskich i na chwilę zatrzymujemy się przy słupie granicznym. Słup ustawiono przy średniowiecznym trakcie wiodącym z Radłowa do Opatowa. W górnej jego części, w niszach na szerszych ścianach, widnieją płaskorzeźby. Na przedniej ścianie wyrzeźbiono wizerunek Chrystusa na krzyżu. Pod krucyfiksem na trzech sąsiednich ścianach wygrawerowano minuskułą gotycką tekst w języku łacińskim. Nie możemy zostać tu zbyt długo, przed nami bowiem całkiem pokaźna trasa. Ruszamy w stronę Zabawy. Tu warto zwrócić uwagę na sanktuarium błogosławionej Karoliny Kózkówny i kościół pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej. Dalej jedziemy w kierunku miejscowości Wałruda, gdzie znajduje się dom rodzinny błogosławionej Karoliny Kózkówny. Kolejne na mapie będą Zaborów i Dołęga. W Dołędze zrobimy dłuższą przerwę, jest tu bowiem kilka miejsc, które warto zobaczyć. Po pierwsze, dwór w Dołędze. To przykład typowego dworu polskiego, a jego historia mocno związana jest z ważnymi wydarzeniami w polskiej historii. Dworek znajduje się na szlaku architektury drewnianej w województwie małopolskim. Obecnie mieści się tu oddział Muzeum Okręgowego w Tarnowie. Zwiedzający mogą się zapoznać z historią dworu, a na zewnątrz dworu zachował się mały park oraz kapliczka. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku znajduje się tu również drewniany spichlerz, przeniesiony z folwarku Sanguszków w Chyszowie. Jeśli zechcecie zostać tu na dłużej, polecamy zabrać namiot. Vis-a-vis dworu w Dołędze znajduje się pole namiotowe. Powstało ono na miejscu innego dworu, wybudowanego przez Teofila Pikuzińskiego, syna dawnego właściciela Dołęgi. Na miejscu znajdziemy wszystko, co do wypoczynku po rowerowych wojażach jest nam potrzebne. Będąc w Dołędze, warto także odwiedzić pobliskie stawy i odpocząć w pięknych okolicznościach przyrody. Po podładowaniu akumulatorów jedziemy na południe i w Bożęcinie przedostajemy się na drugi brzeg Uszwicy. Jedziemy na północ w kierunku Wisowatek, następnie Niedzieliska i kolejny cel na trasie to Szczurowa.
Tu schodzimy z rowerów i polecamy Wam dwa miejsca. Kościół Świętego Bartłomieja Apostoła, w którym warto zwrócić uwagę na między innymi polichromię, figurę Matki Boskiej z Dzieciątkiem zwanej Madonną Szczurowską, krzyż z wizerunkiem Chrystusa, rzeźby Matki Boskiej Bolesnej i świętego Jana Ewangelisty. Drugi punkt to Dworek Kępińskich, w którym dziś znajduje się biblioteka publiczna. Szczurowa jest także miejscowością wyjątkowo ważną dla naszego projektu. To tu znajduje się siedziba Nadwiślańskiej Grupy Działania E O C N O M A. Dalsza trasa to droga na północ i dojazd do Wisły. Teraz część naszej trasy przebiegać będzie wiślańską trasą rowerową. Pożegnamy się z nią w miejscu, gdzie do Wisły wpada Raba. Teraz to ona będzie naszym przewodnikiem. Jedziemy wzdłuż niej aż do miejscowości Uście Solne. Tu możemy sobie zrobić krótką przerwę na rynku. Następnie przed nami Barczków, Strzelce Wielkie, Wygoda i Niedzieliska. W tej ostatniej miejscowości wkraczamy na znaną nam już trasę, przedostajemy się na drugą stronę Uszwicy i jedziemy prosto na Radłowski Rynek, gdzie oficjalnie będziemy mogli zakończyć trasę.